Cześć, zaczynamy 18 vlogmas. Jesteśmy właśnie w forum. Przyjechaliśmy na małe zakupy, szukamy jakichś prezentów na święta. Może piżamy świątecznej, bo nadal nie udało nam się kupić takich pasujących, żebyśmy mieli zarówno ja, jak i Arek. A najpierw idziemy gdzieś jeść, bo nie jedliśmy obiadu, jesteśmy bardzo głodni. Więc idziemy najpierw na górę. Ale mi się włosy jakoś spuszyły. No ale trudno. Zdecydowałam się na pad thaia z Thai Woka. I jest to pad thai z kurczakiem. Może to nie wygląda za dobrze teraz, taki trochę rozwalony, ale będzie przepyszny. A na deser mam loda ptasie mleczko, najlepszy. Bardzo go lubię. Ostatnio coś mówiłam o zdrowej diecie i gdzie jest ta dieta? <laughs> Weronika, gdzie jest ta dieta? Jesteśmy w TK Maxie, mierzę właśnie taki bucket, ale nie wiem, dlaczego wszystkie te bakety mi schodzą z głowy. Chyba jednak nie są dla mnie. Co patrzysz?
Boże, już nic.
<laughs>
Ceny.
Outdoor caroling,
Nie wiem, czy mój tata ma kosmetyczkę. Jak nie ma, to bo on jeździ na te delegacje, to by sobie miał.
Nie jest łatwo, jak Arek wybiera prezent.
Nie, w ogóle mi nie jest łatwo nigdy wybierać. Najlepiej tam kupił każdą czekoladę i by było spoko.
spreading peace, love, and joy. We're gonna be better, let's enjoy. I can't believe it's Christmas. Dazzling light, everything is white. Oh, this Christmas, everything.
W TK Maxie są bardzo fajne kosmetyczki. Na przykład jest taka za 60 zł, w różnych kolorach, różne kształty i rozmiary i w super cenach, więc polecam się tutaj przejść. Tu są takie większe, zamykane. Te też są fajne, takie mięciutkie. Są też piękne zestawy kaszmirowe w różnych kolorach. Tu akurat mamy czerwony, bardzo przyjemny w dotyku. Arkowi udało się już kupić pierwszy prezent i teraz wracamy z powrotem do forum. Byliśmy w H&M, ale nie było tego, co chciałam kupić, więc wracamy do forum. Przymierzymy, chcę, żebyśmy przymierzyli przynajmniej sweterki świąteczne z House'a, jeżeli tam będą, bo kiedyś jeden wpadł nam w oko w Bydgoszczy, a nie było czasu tego przymierzyć, nie?
Mhm.
A fajny był, prawda?
Prawda.
Dobrze, więc pójdziemy i może uda się coś przymierzyć. I jeszcze liczę na tą piżamkę, ale nie wiem.
A tu jest ten, Kapala?
Nie, kapel tu nie ma kapela. Ale może coś innego. Ciekawe, czy tu w Reserved jest męski dział. W tym chyba nie, to jest tylko damski. Dobra, coś będziemy kombinować.
On sam t-shirt, to nie. Takie tylko takie spodenki. Ten zestaw bardzo mi się podoba, taki dresowy. North Pole i do tego są krótkie spodenki, fajne. I super słodkie skarpetki. Patrzcie, jaki jest piękny sweter w Zarze z takimi koronkami. Jest trochę mniej intensywny niż tutaj w kamerze i kosztuje 200 zł, ale jest super, bardzo mi się podoba. Czy są te moje? W Zarze nie było nic świątecznego, nawet nie było tych perfum, które chciałam kupić. Kupiłam w zeszłym roku chyba, na święta i mi się skończyły. I chciałabym je kupić znowu, widziałam, że są online, bo kojarzą mi się z pierwszymi miesiącami w Gdańsku i trochę przykro mi, że się skończyły, więc chyba zamówię sobie online, ale żadnej piżamy jeszcze nie było. Więc nie wiem, gdzie teraz pójdziemy. Chyba już na górę, nie?
Mhm.
Bo tu nic nie ma.
Mam.
Jesteśmy teraz w Half Price i będziemy szukać, co jest fajnego. Pierwsza rzecz. Co myślisz?
Spoko. Chociaż ta rączka taka ciekawa.
Zielona torebka Guess. Jeszcze ma długi zamek jak coś, znaczy długi pasek. Ale ja chciałam zobaczyć kapcie, bo widzę, że tutaj wiszą. 33 to już jakieś malutkie, ale mało tej kapci, może dalej będzie więcej.
Fajne, to koc czy szalik?
To jest koc 50 na 70? Mały trochę. Plush row. I jesteśmy w końcu w house'ie, na razie nic się nie udało znaleźć, ale to jest ten sweter, o którym wcześniej mówiłam. Czy to nie był ten?
To ten, ale był taki drugi do tego zestaw. Znaczy nie zestaw, ale my zrobiliśmy z tego zestaw. Chyba tam dalej będzie.
Baby make me warm this winter. On jest brzydki, ale mi się podoba, że jest taki brzydki, śmieszny bardzo. I ile kosztuje? Zobaczmy. To jest na dziale męskim. I on kosztuje...
160 jak ja kojarzę. O, nawet taniej.
Nie, 130. Też myślałam, że to...
A to nowa cena, to może już przecena.
Nie, był za 130 wcześniej. I jeszcze są jakieś t-shirty świąteczne, skarpety, jeżeli szukacie jakichś takich prezentów. Tu były też inne t-shirty świąteczne. A po stronie damskiej mamy bluzy. Są jakieś swetry? Są jeszcze takie swetry, ale raczej mnie nie przekonują. Ten jest brzydki, ale mi się nie podoba. Już wolałam tamten. A tu są jeszcze takie szaliki, które ostatnio mi się podobały. I są chyba modne, bo wszędzie są takie.
A Arek mówi, że tu jest taki właśnie drugi, trochę podobny tamtego. No jest bardziej w takich barwach właśnie zimowych, spokojniejszy niż tamten, ale też bardzo ładny. Jest trochę droższy, bo kosztuje 150 zł. Ostatnio obiecałam, że zobaczymy, jakie są piżamy w Pepco, więc teraz to zrobimy. Zrobimy szybki taki przegląd, bo jest 10 minut, 15 minut do zamknięcia sklepu, więc zobaczmy szybko, co tutaj jest ciekawego. W kolekcji z Sugar Free powstały takie koszule nocne. Wyglądają spoko. Ile kosztują, Arek? Widzisz? Czekaj, musimy zobaczyć. 45 zł. Są w kolorach złotych i czarnych. Do tego mamy też szlafroczki. Tak mi się wydaje. A! W cenie 60 zł. Takie króciutkie.
Wciąż szukasz pomysłu?
W klimacie świątecznym mogłyby być takie czerwone.
Nasze inspiracje w doskonałych cenach.
Natomiast czy są jakieś
Koneser dobrego smaku doceni elektryczny otwieracz do wina za 40 zł.
takie? <laughs> Niestety z piżamek nie było już nic świątecznego, ale za to są fajne kapcie. Tu mamy takie, a skarpeta. My musimy lecieć dalej, a niestety w naszym Pepco nie było żadnych piżam świątecznych. Jedynie takie koszule nocne, ale takie bez rewelacji bym powiedziała. No może te zestawy Sugar Free, jeżeli komuś się podobają, ale nie wiem, czy mają dobry skład. Z tego co pamiętam, że sprawdzałam w internecie, to chyba nie. Ale ładne są. W Kappahlu są takie koszule w kratkę. Też te. I takie są chyba dla całej rodziny w czerwoną kratę. Mi się marzyły te. Dla mnie i dla Arka. O, od razu możemy zobaczyć, jak ta M-ka wygląda. Mała jest trochę.
A to chyba już ostatni zestaw taki w sklepie.
Tak, tak. I też męska jest taka w czerwoną kratę, co wam wcześniej pokazywałam. A to była ta, co widzieliśmy na damskiej. Ta mnie nie przekonuje. Jak już, to chyba ta, chociaż teraz jak ją zobaczyłam, to nie jestem przekonana. Ale może my byśmy dobrze w niej wyglądali. Ta jest chyba najładniejsza krata. I przyjemny bardzo materiał. A to my. Te kolekcje widziałam na stronie, takie różowe t-shirty Jingle Bells i sweterki Christmas, różowo-czerwony, bardzo fajny motyw, połączenie kolorów. Bardzo fajny futrzak na zimne zimowe wieczory. Piękny i kosztuje 160 zł.
Znowu nie udało się kupić żadnej piżamki. Nie wiem już, gdzie mamy szukać, czy zamówić na przykład online. No niestety w sklepach nic nie znaleźliśmy, a jeżeli znaleźliśmy, to już w za małych rozmiarach albo za dużych, no po prostu mały wybór jest. Idziemy jeszcze do Empiku. Wróciliśmy już z zakupów. Z rzeczy prezentowych Arkowi udało się kupić prezenty dla jego rodziców, natomiast piżam niestety nie kupiliśmy, ale siadam już w naszym tradycyjnym miejscu i pewnie wiecie, co się będzie działo. Sprawdzamy kalendarze. Najpierw tradycyjnie Zalando, numer 18. O, super! Krem pod oczy. Krem pod oczy, tak się prezentuje. I jest to krem z ogórkiem, kwasem hialuronowym i kawą. Jaka to jest marka? To jest Upcircle. Może to jest ta z Wielkiej Brytanii. Ale fajnie, bo szczerze mówiąc już nieraz chciałam zamówić sobie jakiś krem pod oczy, bo nie mam takiego dedykowanego pod oczy. Mam chyba taki żel tylko z Flosek, coś w tym stylu, ale nie miałam żadnego kremu, a tak się prezentuje to opakowanie. Widać? A, widać. Super. Bardzo się cieszę, bardzo fajne okienko. Naprawdę ten kalendarz jest tak trafiony. Wszystko mi się tutaj prawie chyba podobało. No nie wiem, co z tymi rzęsami, bo trochę jestem sceptycznie nastawiona, ale może mi się udaje zaaplikować. I ten lakier, no to, znaczy w sumie użyję go na stopy, ale tak 50 na 50 jego przydatność, ale ogólnie to super są rzeczy w tym kalendarzu. Fajnej jakości, nie są jakieś duperele. Więc fajnie. Przechodzimy sobie do kalendarza z Kindera. Jest tutaj, czyli pewnie to będzie cukiereczek. Tak jest. Chocobons. I zobaczymy, jaką dzisiaj mamy herbatkę. Nie mogę uwierzyć, że już zaraz święta. Kiedy to zleciało? Ja nie wiem. I numer 18 jest tutaj. Hibiskus i pomarańcza. Taka dzisiaj herbata została wylosowana. Bardzo fajnie. Ile się uparzy? 6-8 minut w 100 stopniach. Dobra, zaraz sobie ją zaparzę, bo trochę zmarzliśmy na dworze. Udało mi się wszystko posprzątać. Przygotowałam też łóżko dla mojej siostry i tu małe upominki. To jest ten kamień do masażu twarzy, który ja już mam, a był ostatnio w kalendarzu, więc stwierdziłam, że dam mojej siostrze. Maseczka i czekolada z Oslo. Taki mini prezencik.
Na kolację dzisiaj będziemy jeść pizzę prostokątną, tą, którą pokazywałam Wam ostatnio. Jedną zamówiłam margaritę, a drugą pepperoni. Pepperoni, czyli tą moją ulubioną. Natomiast margaritę, ponieważ przyjeżdża moja siostra. I już powinna dawno być i ten dzień miał wyglądać zupełnie inaczej, bo miała przyjechać o godzinie 18-19. Natomiast było opóźnienie na jej lotnisku chyba 3 ponad godziny, 3-4 godziny, więc dopiero będzie przed północą, więc bardzo późno. Natomiast ja wcześniej już wysprzątałam pokój i tutaj dla niej przygotowałam łóżko. Myślę, że już będę kończyć dzisiejszego vloga. Jutro na pewno będzie dużo wrażeń, bo jak przyjeżdża moja siostra, to znaczy, że będzie dużo chodzenia, dużo zwiedzania i dużo fajnych atrakcji, więc widzimy się już jutro w dniu takim na pewno aktywnym. A dzisiaj ja już siadam do vloga, później zjemy sobie kolację, tą pizzę, no i idziemy spać. Więc widzimy się jutro w 19 vlogmasie. Pa, pa!